Margaret Hilda Thatcher, Żelazna Dama, najdłużej urzędująca brytyjska premier w XX wieku, a także pierwsza kobieta wybrana na szefa partii rządzącej Wielkiej Brytanii. Posłuchajcie biografii jednej z najbardziej radykalnych i bezwzględnych kobiet w historii. Margaret Thatcher urodziła się w Grantham. W 1944 roku rozpoczęła naukę na Uniwersytecie Oksfordzkim na Wydziale Chemii. W 1946 roku została prezesem uczelnianego koła konserwatystów, a w 1950-51 roku brała udział w wyborach do parlamentu z okręgu Dartford. Była wówczas najmłodszą kandydatką z partii konserwatywnej. Jej aktywność polityczna spowodowała, że zwrócił na nią uwagę Denis Thatcher, którego poślubiła w 1951 roku, gdyż Margaret z domu to Roberts, Margaret Roberts. W 1952 roku rozpoczęła naukę na Wydziale Prawa i zdając egzaminy została adwokatem. W kwietniu 1958 roku została wybrana na kandydatkę z okręgu Finchley i zdobyła fotel w Izbie Gmin w 1959 roku. Ciekawostka, w 1961 roku była wielką zwolenniczką przywrócenia kary chłosty w latach 60. Była jednym z nielicznych członków parlamentu, którzy głosowali za dekryminalizacją kontaktów homoseksualnych. Opowiadała się także za legalizacją aborcji. Sprzeciwiała się natomiast zniesieniu kary śmierci oraz ułatwieniom w procedurze rozwodowej. Głośna stała się także jej wypowiedź z 1966 roku, kiedy to wystąpiła z silnym atakiem na nowe rządowe propozycje podatkowe sygnowane przez Partię Pracy, które nazwała nie tylko krokiem ku socjalizmowi, ale także ku komunizmowi. Utworzyła rząd 4 maja 1979 roku. Jej podstawowym celem było ograniczenie wpływu państwa na kwestie gospodarcze. Pierwszy kryzys za czasów jej rządów nastał w 1981 roku. Wtedy to grupa więźniów związanych z irlandzkimi bojówkami niepodległościowymi ogłosiła strajk głodowy w celu uzyskania praw więźniów politycznych. Ich przywódca, Bobby Sands, również strajkujący, zmarł kilka tygodni po rozpoczęciu protestu. Na początku Thatcher odmawiała spełnienia żądań strajkujących, twierdząc, że przestępstwo jest przestępstwem i nie jest to kwestia polityki. Jednak po tym, jak dalszych 9 mężczyzn zagłodziło się na śmierć, a strajk się skończył i w obliczu wzrastającej nienawiści po obu stronach granicy oraz przy rozszerzającym się niepokoju zdecydowała się na nadanie irlandzkim rebeliantom statusu więźniów politycznych. W kraju nie było lepiej. Bezrobocie w dalszym ciągu rosło, osiągając w końcu według oficjalnych danych rządowych liczbę 5 milionów. Poprzez zwiększenie bezrobocia Thatcher osłabiła bowiem polityczną pozycję brytyjskiej klasy robotniczej. Szukanie oszczędności spowodowało, że finanse brytyjskiego Ministerstwa Obrony zostały obcięte, a stało się to w najgorszym możliwym momencie.
W Argentynie trwał kryzys. Junta wojskowa rządząca w Ameryce Południowej chyliła się ku upadkowi. Bezrobocie wzrastało w zastraszającym tempie. PKP malało o 6% rocznie, a wskaźnik inflacji w 1982 roku wzrósł do 160%. Związki zawodowe łączyły swoje siły, tworząc organizacje, które przeciwstawiały się rządom dyktatorskim. W praktyce znaczyło to, że argentyńska klasa średnia wydała wojnę rządowi, na którego czele stał Leopoldo Galtieri. Na początku 1982 roku powstał plan przeprowadzenia zwycięskiej operacji zbrojnej, która mogłaby podreperować w społeczeństwie argentyńskim nadszarpnięty prestiż rządu w Buenos Aires oraz przywrócić spokój wewnętrzny. Poglądy na temat Falklandów, nazywanych przez Argentyńczyków Malwinami, były zawsze przykładem narodowej jedności, a wzmacnianie tej jedności mogło odwrócić uwagę społeczeństwa od problemów wewnętrznych kraju. Falklandy zaś wpadły w ręce Brytyjczyków w 1833 roku i od tamtego czasu Argentyńczycy pokojowo ubiegali się o dostęp do wysp. 2 kwietnia 1982 roku argentyńska marynarka wojenna z 1000 żołnierzy wylądowała na Malwinach. Siły brytyjskie znajdujące się na wyspie broniły się zaciekle, lecz daremnie. Reakcja Żelaznej Damy była natychmiastowa. W ciągu zaledwie kilku dni w rejon konfliktu została wysłana flota wojenna z zadaniem odbicia Falklandów. Dzięki sukcesowi całej operacji wzmogły się w całej Anglii nastroje patriotyczne, a prestiż premier wzrósł niepomiernie, dzięki czemu doszło do drugiej kadencji. Od samego początku Thatcher była zdeterminowana do osiągnięcia celu, jakim było ograniczenie władzy związków zawodowych. W związku z tym te wypowiedziały jej wojnę. Doszło do serii strajków wymierzonych bezpośrednio w Thatcher. Strajk górniczy z 1984 roku był najgroźniejszy. Został on ogłoszony przez Krajowy Związek Górniczy. Thatcher przygotowała się dobrze do jego stłumienia. Mianowicie już dużo wcześniej zgromadzono duże zapasy węgla, dzięki czemu nie było przerw w dostawie prądu i powszechni obywatele nie odczuli nawet w najmniejszym stopniu tych protestów. Ponadto prowadzono przemyślaną kampanię medialną. Policja wstrzymywała się ze wszelkimi akcjami, które mogłyby doprowadzić do pogwałcenia praw obywatelskich. Równocześnie w prasie i w telewizji zaczęły ukazywać się zdjęcia grup uzbrojonych górników, którzy przemocą zmuszają swoich kolegów do wzięcia udziału w strajku i powstrzymywania się od pracy. Takie wiadomości, czysto propagandowe, spowodowały, że opinia publiczna odwróciła się od strony strajkującej i nie udzieliła jej poparcia. 12 października 1984 roku w hotelu Brington przebywała Margaret Thatcher wraz z kilkoma innymi konserwatystami, przybywszy tam na konferencję. O godzinie 2:54 wybuchła bomba. Była zamontowana 5 pięter nad apartamentem Thatcher. Umieścił ją tam jeden z zwolenników niepodległej Irlandii. Do zamachu przyznała się tymczasowa irlandzka armia republikańska. 5 osób zginęło, zaś Margaret Thatcher zginęłaby na pewno, gdyby w momencie wybuchu nie korzystała właśnie z toalety.
Nalegała, żeby jej wystąpienie planowane na następny dzień odbyło się mimo wysokiego zagrożenia terrorystycznego. Gest ten miał być wyzwaniem rzuconym terrorystom. Spotkał się on z poparciem wszystkich partii politycznych. Thatcher stała w pierwszej linii konfliktu nazywanego Zimną Wojną, czyli konfliktu politycznego USA i Związku Radzieckiego i ich sojuszników oczywiście. Wspierała Ronalda Reagana w jego polityce odstraszenia komunistów. Przeznaczyła m.in. dużą kwotę na zbrojenia. Armia USA dostała pozwolenie rządu brytyjskiego na umieszczenie na wyspach wyrzutni rakiet atomowych, ale z drugiej strony Thatcher była pierwszą przedstawicielką Zachodu, która pochwaliła Gorbaczowa, który to zaczął wprowadzać w komunistycznej Rosji liczne procesy reformatorskie. Sympatyzowała również z chilijskim faszystowskim dyktatorem, generałem Augusto Pinochetem, który jako jedyny w całej Ameryce Południowej w wojnie o Falklandy nie poparł Argentyny, ale właśnie Wielką Brytanię. Pinochet pozwalał na awaryjne lądowanie brytyjskich samolotów i śmigłowców oraz organizował akcję ratunkową zestrzelonych pilotów, którzy dzięki temu uniknęli argentyńskiej niewoli. Thatcher wspierała Pinocheta nawet gdy został on aresztowany w 1998 roku w związku z zarzutami zabójstwa, zaginięcia i stosowania tortur wobec 91 obywateli hiszpańskich, argentyńskich i chilijskich. W 1985 roku Uniwersytet Oksfordzki odmówił jej przyznania tytułu doktora honoris causa, co było protestem przeciwko obcięciu środków na edukację. Było to tym bardziej znaczące, że do tej pory uczelnia przyznawała to wyróżnienie każdemu premierowi, który się kształcił w jej murach. W 1986 roku ponownie wykazała się zaangażowaniem w politykę USA, mimo ogólnej krytyki NATO poparła amerykańskie bombardowania na teren Libii. Trzecia kadencja obfitowała walkę o władzę. W 1990 roku sprzeciw wobec polityki rządu ogniskował się głównie w kwestiach gospodarczych, a w szczególności dotyczył nowego podatku gminnego i wysokich podstawowych stóp procentowych sięgających 15%. Kwestie te dotykały tradycyjnych grup wyborców konserwatystów, takich jak przedsiębiorcy, sektor wielkiego przemysłu, no i duzi posiadacze nieruchomości. W samej partii natomiast coraz wyraźniej objawiał się podział odnośnie spraw dotyczących ingerencji w ramach Unii Europejskiej, co na pewno dobrze nie rokowało w obliczu zbliżających się wyborów. 22 listopada o godzinie 9:30 ogłosiła, że nie zamierza być kandydatem w drugim głosowaniu na stanowisko przywódcy partii konserwatywnej, a dotąd zawsze przywódca największej partii był premierem. Tym samym Thatcher zrezygnowała ze stanowiska premiera. Powiedziała wtedy: po obszernych konsultacjach z moimi współpracownikami doszłam do wniosku, że lepiej przysłużę się jedności partii, dam jej większą szansę na zwycięstwo w nadchodzących wyborach, jeśli pozwolę moim ministrom na uczestniczenie w wyborach o przywództwo w partii. Chciałbym jeszcze podziękować tym wszystkim z mojego rządu i spoza niego, którzy ofiarowali mi swoje poparcie.
Zmarła 8 kwietnia 2013 roku na udar mózgu. Jej pogrzeb odbył się 17 kwietnia 2013 roku. Skremowane prochy pochowano na terenie domu opieki dla weteranów Royal Hospital Chelsea, gdzie od 2003 roku spoczywa również jej małżonek. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię i zapraszam Was na kanał Światowa Historia. Trzymajcie się, cześć!